Chwała Bogu, bracia i siostry, ale głośno. Muszę wam powiedzieć na początku, żeby to już ze mnie zeszło, że jestem bardzo zestresowana, bardzo. Proszę was, abyście pomodlili się w duchu o mnie, albo nawet głośno, może bardziej pomoże. <laughs> Kochani, to dla mnie wielki przywilej. Postawię sobie wodę, bo na pewno będę musiała przełykać. Mam napisane słowo w słowo, żeby niczego nie pominąć ze względu na stres. I teraz wam powiem ciekawą rzecz. Nie byłam taką osobą. Kiedyś byłam tak zwaną osobą, która zawsze musiała grać pierwsze skrzypce. Dusza towarzystwa, ura bura, szef podwóra, jak to się mówi. To Bóg mnie zmienił. Bóg przemienił moje serce, przemienił moje emocje. I teraz chcę, żeby to On był tym, który gra pierwsze skrzypce w moim życiu. A więc od początku. Witajcie, kochani bracia i siostry. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa witam was. Nazywam się Katarzyna Przerwa. Mieszkam w Saffron Walden, niedaleko Cambridge, albo Cambridge, nigdy nie wiem, jak to się wymawia, bo nie znam angielskiego. A w Polsce mieszkałam na Lubelszczyźnie. Dzisiaj chcę wam opowiedzieć o naszej społeczności w Saffron Walden i o tym, jak Bóg doprowadził do tego, że powstaliśmy jako polski Kościół. Zanim jednak opowiem o tym, muszę wam powiedzieć parę słów o sobie. W Liverpool mam zaszczyt być drugi raz i kiedy byłam tu pierwszy raz, brat Czesław Basara mówił swoje świadectwo o tym, że jako nastolatek pojechał na obóz chrześcijański, chociaż był wielkim przeciwnikiem chrześcijaństwa i pochodził z rodziny komunistycznej i, przepraszam, sam był zafascynowany komunizmem, jednak rodzina wierząca, przepraszam, chciała, żeby się nawrócił i poznał Pana Jezusa. Więc wysłali go na ten obóz i tam Pan miał swój cel i swoją drogę. Tam się nawrócił jako nastolatek, młody chłopiec, 15 czy 16 lat. Podobna sytuacja była ze mną. I to, co przed chwilą powiedział Emanuel, bardzo mnie to dotknęło, ponieważ ja byłam taką młodą, zepsutą dziewczyną, która w wieku 14 lat pojechała na obóz chrześcijański tylko i wyłącznie dlatego, że był za darmo. Ktoś mi sfinansował z kościoła, żebym pojechała razem z moją przyjaciółką, której mama była wierząca.
I tam Bóg uznał, że to 14-letnie dziecko jest gotowe do tego, aby przyjąć Chrystusa i napełnił mnie Duchem Świętym. I nie miałam zielonego pojęcia o tym, kim jest Duch Święty. Nie miałam pojęcia o tym, czym są dary Ducha Świętego. Ale wiedziałam, że Golgota jest moim udziałem. Ja to wtedy poczułam. I szczerze się nawróciłam do Boga, szczerze przyjęłam Chrystusa. Miałam 14 lat. Ochrzciłam się w wodzie w roku 1990 i od tej pory z całych sił służyłam Bogu i Kościołowi. Miałam wtedy około 19-20 lat. Nie liczcie, ile mam teraz. Kościół stał się moim domem. Szkoła biblijna, ewangelizacje uliczne. Muszę tu sobie podpierać palcem, bo tyle tego jest. Wyjazdy misyjne z całą rodziną, zakładanie kościołów. Miałam wtedy już męża i dwoje dzieci. Pisałam pieśni, nagrywałam płyty, koncertowałam w miastach. Jeździłam pomagać na ulicznych ewangelizacjach wszędzie, gdzie mnie o to proszono. Gotowałam jedzenie dla bezdomnych, pracowałam w punkcie konsultacyjnym Teen Challenge dla uzależnionych. Prowadziłam grupę domową, grupę młodzieżową, pracę misyjną wśród Świadków Jehowy. I tak przez 10 lat. I wygląda, jakbym się chwaliła, prawda? No właśnie. Robiłam tyle rzeczy dla Kościoła, jednak po 10 latach służby moja wiara runęła w gruzach. Totalnie. Przez splot wydarzeń, o których dziś nie będę mówiła, bo nie o to chodzi, przestałam całkowicie, może nie wierzyć w Boga, ale odeszłam z Kościoła. I odchodząc z Kościoła, myślałam, że zachowam wiarę. Jednak się pomyliłam. Przez 15 lat chodziłam drogami, które nie mają nic wspólnego z życiem w Bożym Duchu. Nic. Kiedy w 2014 roku przyleciałam do Anglii, miałam już zaawansowaną depresję, nerwicę lękową. Bardzo szybko do tego doszły ataki paniki, lęki nocne, koszmary, bezsenność. Totalny brak sensu życia. Totalny brak sensu życia. Nie cieszą cię dzieci, nie cieszą cię wnuki, nie cieszy cię nic. Jedyne, czego pragniesz, to przeżyć kolejny dzień i nie umrzeć. Pewnej nocy przeżyłam ogromną walkę duchową.
Jedyne, co mogłam wtedy zrobić, to wołałam imię Jezus. Nic więcej nie byłam w stanie zrobić. Byłam sparaliżowana, totalnie pochłonięta w ciemności. Wiedziałam, że jeżeli Bóg pozwoli mi dożyć rana, to muszę natychmiast znaleźć Kościół. Wiedziałam, że sama sobie nie poradzę. Żyję. Więc się domyślacie, że Bóg pozwolił mi. I tak jak obiecałam Bogu wtedy w nocy, następnego dnia zaczęłam szukać kościoła. Bardzo szybko znalazłam kościół New Life Church w Saffron Walden. Zamieszkałam w nim praktycznie od razu. Nie znałam angielskiego, co już wam wspomniałam. I nie było tam nikogo, kto mówił po polsku. Nikogo. Jednak to mi nie przeszkadzało, bo czułam w duchu każdą modlitwę brata i siostry. Każdą. Nabożeństwa, grupy domowe, każde możliwe spotkanie i modlitwa, modlitwa, modlitwa. To przywracało mi życie. Tam siedzą dwie siostry, Sonia i Sztorm. Przychodziłam do kościoła, brałam je za ręce i kładłam sobie na głowę. I czułam, że wtedy przychodziła wolność. Chyba nie ma sensu tłumaczyć wam, czym jest depresja, ale dzisiaj jak rozmawiam z kobietami, bo Bóg tak pokierował, że z wieloma kobietami po depresji, po nerwicy lękowej, po atakach paniki, mówię po, bo Bóg ich już uwolnił. Rozmawiam i mówię, że Bóg uczynił przestrzeń w moim umyśle, to one wiedzą, o czym mówię. Okej. Diabeł nie odpuszczał, ale ja wiedziałam już, że nie walczę sama, że walczy ze mną Kościół. I przyszła wolność, całkowita wolność. Bóg w swojej łasce uwolnił mnie z depresji, z ataków paniki, z nerwicy lękowej. On to zrobił sam, bez pomocy lekarzy, terapii, tabletek. Sam. Przez modlitwę, przez posty, przez Kościół. I całe to moje świadectwo dzisiaj ma wam pokazać moc modlitwy. To nie jest koniec. Ale mam nadzieję, że was nie zanudzę. Posłuchajcie. Kiedy odeszłam od Boga jeszcze w Polsce, przepraszam, Dobra woda. Kiedy odeszłam od Boga jeszcze w Polsce, mój kościół z mojego rodzinnego miasta stał za mną w modlitwie przez wiele lat. Przez wiele lat modlili się za mnie. Pamiętacie, że mówiłam, że 15 lat byłam poza Kościołem, poza Bogiem. Kiedy zachorowałam na depresję, Kościół, który znalazłam w Anglii, stanął za mną w modlitwie. Nakładali na mnie ręce, walczyli o przemianę mojego umysłu i serca. Kiedy ja odzyskałam siły, zaczęłam walkę w modlitwie o moją rodzinę. Pierwsza była moja córka. Przyjęła chrzest w 2017 roku. W wieku około 30 lat, nie pamiętam teraz. W 2018 roku chrzest przyjął mój wnuk i zięć Wiktor i Władek. Na początku 2019 roku, w styczniu, chrzest przyjął mój syn. I z Dawidem i z Władkiem, powiem wam, to było wspaniałe świadectwo. Było tak, że na początku 2018 roku pastor kościoła New Life Church zaproponował, żebyśmy jeden rok poświęcili na modlitwę o jedną osobę, o którą będziemy się modlić każdego dnia. I pisaliśmy takie karteczki i na karteczce pisaliśmy imię i wrzucaliśmy do skrzynki w naszym kościele, jest takiej ze stałymi modlitwami. I ja napisałam na karteczce Dawid, bo tak ma na imię mój syn, a moja córka napisała Władek. I to był początek roku 2018. W grudniu tego samego roku chrzest przyjął Władek, a mój syn miesiąc później w styczniu. Ale byłam wierna w modlitwie każdego dnia. I nawet kiedy mi się nie chciało, jechałam do pracy i mówiłam jak wierszyk: Boże, zabierz jego kamienne serce, a daj Twoje mięsiste, żywe. Każdego dnia. Mój syn był takim typem człowieka, który nie chciał słuchać Ewangelii. I kiedy ja zaczynałam cokolwiek mówić, to on szczekał, tak to nazywam. Przestań już mi mama mówić, a ty taka mądra, a jedna objawienie miała. Nie chciał słuchać, reagował agresją, reagował po prostu złością, krzyczał na mnie. I mówił wprost, nie chcę, żebyś do mnie mówiła. Więc przestałam mówić i zaczęłam się modlić. Zaczęłam się modlić. Pozwoliłam na to, żeby to Bóg mówił do jego serca. I to, jak on się nawrócił, to jest kolejny cud, ale nie będę wam dzisiaj opowiadać. To Bóg przemówił do jego serca.
Okej, idę dalej, patrzę na karteczce. <laughs> Okej. Tu jest dzisiaj ze mną nasz kościół i powiem wam, oni mogą poświadczyć, że mój syn teraz, musielibyście go widzieć, jak przychodzi na nabożeństwa ze swoją roczną córeczką. Jak czasem podchodzi do mnie, obejmuje mnie i razem śpiewamy Bogu i wielbimy Boga. Rok czasu, słuchajcie. I Bóg mi daje dzisiaj przeżywać taką radość. To jest niesamowite. Przez cały ten czas, od 2000, jakie mam daty, nie? Jaka skrupulatna <laughs> jestem, ale naprawdę bardzo się stresowałam, bałam się, że to wszystko zapomnę. Przez cały ten czas, od 2017 do 2019, każdy piątek modliłam się o Polaków mieszkających w okolicy mojego miasteczka. Nie było tam nikogo w kościele, oprócz mnie i mojej rodziny. 4 dorosłe osoby, 1 nastolatek. Każdy piątek mieliśmy spotkania w kościele, ja się modliłam o Polaków. Chodziłam po kościele i krzyczałam. Lubię czasem tak pokrzyczeć do Pana Boga. Panie, otwórz serca ludzi, którzy tu żyją, Polaków, którzy tu żyją. Przyprowadź tu tych, których chcesz tu widzieć. Otwórz ich serca. I powiem wam, że mój pastor, który pochodzi ze Sri Lanki, jak się pojawili kolejni Polacy w kościele, to mówił do nich, jak chcecie sobie tak chodzić i krzyczeć, to możecie. Myślał, że tak się Polacy modlą. <laughs> I powiem wam tak, pod koniec 2019 roku Bóg odpowiedział na moje modlitwy i ta odpowiedź mnie zaskoczyła totalnie. Bóg powiedział, zrób polskie nabożeństwo. Na co ja, Panie, dla kogo? Było nas 4 dorosłe osoby. Nie było wśród nas nikogo, kto mógłby się podzielić słowem. Nie było wśród nas nikogo, kto mógłby prowadzić uwielbienie. Ale już wiedziałam, że z ojcem się nie dyskutuje. Zrobiliśmy to nabożeństwo i to był 26 stycznia 2020 roku. W budynku New Life Church odbyło się pierwsze chrześcijańskie spotkanie w języku polskim. Spotkanie nosiło tytuł Moja dusza pragnie Ciebie. I tak jest do dziś. Pragniemy żywego Boga, nie religii. Pragniemy Boga, który przychodzi, przemienia nasze życie, nasze serca, który nas uwalnia, który nas uzdrawia. Bo takiego Boga znamy i takiego Boga chcemy głosić. Spotykamy się prawie 3 lata, przepraszam.
Raz w miesiącu mamy nabożeństwa ze słowem, świadectwami wierzących, wspaniałym uwielbieniem. To jest też niesamowite świadectwo. Krzysio, który tu jest dzisiaj. Krzysiu, wstań na chwilkę, pokaż się. Człowiek, który mieszka od nas kawał drogi i Bóg mu położył na serce i przyjeżdża do nas, prowadzi uwielbienie. To jest niesamowite, wiecie. Bóg przysyła naprawdę ludzi, przysyła ludzi, żeby to, co dzisiaj mówił Jarek, Jarek u nas usługiwał, żeby się dzielić, żeby się dzielić. To też mnie bardzo zachęciło, bo naprawdę miałam ogromny stres, żeby tu wejść. I naprawdę to mnie też zachęciło, że muszę się dzielić tym, co Bóg robi w moim życiu. Dziś przyjechaliśmy tu grupą 20 osób i nie ma tu mojego syna, mojej córki, mojego zięcia. <laughs> Przyjechaliśmy grupą 20 osób. Bóg nam daje wspaniałych przyjaciół również z Ukrainy, którzy do nas dołączają. O dziwo się rozumiemy. <laughs> Jest to naprawdę wspaniałe. Uczymy się od siebie. Bóg powołuje braci, powołuje siostry, obdarza nas darami, obdarza nas talentami. Po prostu posyła nas, posyła nas. A jak Bóg posyła, to i wyposaża. I my w to wierzymy. Wierzymy, że będzie pomnażał swój Kościół o kolejne uratowane osoby od śmierci. Powołuje braci do nauczania, siostry do usługiwania, wyposaża i otacza przyjaciółmi takimi jak Emek i wasz Kościół, jak brat Tomek i wasz Kościół. To są nasi przyjaciele w wierze, gdzie możemy się razem wspierać i dziękujemy wam za to. Dziękujemy wam za to, że wspieracie nas. Za każdym razem, kiedy się spotykamy, mam taki przywilej, wiecie, w kościele, że wychodzę i witam ludzi i to jest dla mnie wspaniałe, że mogę to robić, naprawdę, chociaż stresujące. <laughs> I za każdym razem, kiedy staję i patrzę, wiecie, po kościele, to się pytam: Panie, skąd tylu ludzi? Skąd oni? A Bóg zawsze odpowiada: z modlitwy. Z modlitwy, naprawdę. Jeżeli nasze serca są gotowe, Bóg sam pomnaża. I dziś mówię to, Abyś mógł to dobrze usłyszeć. Dzisiaj Bóg mówi to do ciebie. Posłuchaj ty, który trwasz w modlitwie. Twoja modlitwa zostanie wysłuchana. A skąd to wiem? Mateusza 21, 22. I wszystko, o cokolwiek poprosicie w modlitwie, wierząc, wierząc, otrzymacie. Chwała Bogu. Dziękuję wam, kochani, za wysłuchanie tego świadectwa. A jeszcze jakbym mogła, przepraszam, kochani, jeszcze jakbym mogła powiedzieć, Paulinka dzisiaj jest z książkami, tak, Paulinka?
Dzięki, Kasiu.
I ja przywiozłam też, Bóg w swojej łasce pozwolił mi napisać książkę, takie przemyślenia. Paulinka to wydała i przywiozłam parę egzemplarzy i chciałabym, jeżeli byście chcieli zakupić, to te pieniążki pójdą na Słowację dla brata Tomka. Normalnie ta książka chyba była po 8 funtów, więc jeżeli ktoś chciałby dać 10, 20, byłoby cudnie. Byłoby cudnie. Także książka nosi tytuł 365 dni w niebie. Pamiętajcie, wszystkie pieniążki idą dla brata Tomka na Słowację.
Dzięki, Kasiu.